Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować przerywacz cykliczny, dwukanałowy, dwa niezależnie działające kanały. Układ jest wyświetlaczem 2x8 znaków, dwa przekaźniki ze stykami zwierno-rozwiernymi. Tu nie ma napięcia na tych stykach, żadnego, więc należy je doprowadzić, żeby cokolwiek zostało załączone. W dolnej części mamy trzy przyciski nawigacyjne, menu oraz plus minus. Zasilanie plus minus 12 V DC. U góry dwie diodki sygnalizujące pracę przekaźnika. <clears throat> Ok, może przejdę od razu do opisu menu. W tej chwili mamy na wyświetlaczu, że tak powiem, głównym odliczane czasy, czas pracy oraz czas przerwy. Górna linijka jeden kanał, dolna linijka drugi kanał, czas pracy przekaźnika oraz czas przerwy w pracy przekaźnika. Wciskam środkowy przycisk. Tu mamy nastawy 10 i 10. W tym przypadku akurat jest to w jednostkach ze skokiem 100 milisekund. <clears throat> To może w dalszej części opowiem. Żeby wejść w nastawy, wciskamy jeden z przycisków i tu możemy zmienić sobie na dowolną wartość plusem oraz minusem. Środkowym przechodzimy do następnej nastawy. Mamy 7, 8, no i cokolwiek może być 9, o na przykład. <clears throat> W tej chwili, jak widać już i słychać, praca przekaźników już zmieniła swoją częstotliwość. Kolejne menu. T1 tak, T2 tak. Czy ogólnie dany przerywacz ma działać? Już T1 jest wyłączone, jeszcze raz wciskamy T1 włączone. I dwa przerywacze są wyłączone. Wszystkie dane oczywiście są zapamiętywane w pamięci nieulotnej i odczytywane podczas startu sterownika. W kolejnym menu, to zostało akurat teraz dodane, <clears throat> mamy do wyboru skok. Czyli na przykład co 100 milisekund, dwie możliwości wyboru, lub skok co jedną sekundę. W menu mieliśmy 10, więc możemy mieć skok co 10 sekund lub co 10 jednostek 100 milisekund, czyli co jedną sekundę, czyli bardziej dokładny skok. <clears throat> Kwestia, kto do czego potrzebuje. Ok, kolejne menu. PK1 włączone, PK1 wyłączone. Chodzi tu o stan przekaźnika w momencie załączenia zasilania dla sterownika. Czyli gdy podłączymy zasilanie, mamy komunikat powitalny, jak było widać na początku filmu, i czy przekaźnik ma być od razu włączony, czy wyłączony. Czyli najpierw ma być odliczany stan wysoki, czyli przekaźnik załączony, odliczany jego stan, czy stan wyłączenia przekaźnika odliczony i dopiero przekaźnik ma zostać załączony. Ok, ale jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. Nastawa czasów jest czterocyfrowa. Czyli maksymalny czas mamy 9990. Maksymalny. Minimalny 0. Tu mamy czas 1 sekundę. Może zmienię rzeczywiście tu jeszcze o tutaj. Stan króciutki, zróbmy 1 na przykład. Tylko krótkie kliknięcie przekaźnika co jakiś określony czas. <clears throat> Ok, cóż więcej. O, jeszcze jedna rzecz. W menu głównym wciskając środkowy mamy menu. Ale wciskając plus lub minus zmieniamy stany przerywaczy na stan przeciwny, czyli na przykład to inaczej będzie widoczne, lepiej będzie widoczne. Ja ustawię czasy tak jak były, na przykład na 10. Oj, cofnij mi na dziesiątkę. Ok, ze skokiem co jedną sekundę. Ok, jedynkę mamy odliczaną, wciskam i została wyłączona, odliczany jest czas przerwy. Wciskam, czyli zmieniamy stan na przeciwny, niezależnie czy jest przekaźnik włączony czy wyłączony, zmieniamy na jego stan przeciwny i czas jest odliczany od początku, od nowa.
Tak jak bardzo ładnie to widać. Ok, to chyba byłoby na tyle. Jest to wersja oprogramowania w tym sterowniku 1B. Program ze zmianą skoku w menu oraz stanem przekaźnika początkowym jest od dnia dzisiejszego, czyli mamy od 3 stycznia 2015 roku. Ok, a może jeszcze inaczej. O właśnie, niech taki stan pozostanie. Skok niech będzie co jedną sekundę. Dane zostały zapamiętane. Dobrze, odłączę zasilanie. Chodzi mi teraz o pokazanie stanu początkowego przy starcie przekaźnika. Stanu początkowego przekaźnika przy starcie sterownika. O. Mamy odczyt. O. I przekaźnik drugi, stan jest wysoki, a stan przekaźnika pierwszego niski, czyli wyłączony. Sprawdźmy. I dokładnie tak jest. PK2 jest włączony, PK1 wyłączony przy starcie sterownika. Teraz te dane zmienię. Trzeba odczekać chwilkę, żeby dane zostały zapisane do pamięci. Teraz sytuacja będzie odwrotna. Będzie się świeciła diodka lewa, a prawa będzie wyłączona. I tak jest. Oczywiście te stany mogą być dwa załączone. Odczekam chwilkę. Zasilanko i ponownie start. I dwa przekaźniki są w stanie wysokim, czyli odliczają najpierw stan wysoki, a następnie będzie odliczany stan niski. Ok, to chyba na tyle. Zapraszam wszystkich na moją stronę internetową www.imex.elektroda.eu/galeria. Podam telefon kontaktowy do siebie 502 812 675. Mam na imię Grzesiek. Jeszcze raz pozdrawiam.